No chyba, że masz taki długo.
Przyjechaliśmy do parku w Jankowicach. Jest tutaj piękny pałac, ale nas głównie przyciągnął jakiś park linowy. Dzieci strasznie chciały to zobaczyć. Widzieliśmy zdjęcia czy jakieś filmy w internecie. No i uznaliśmy, że skoro jesteśmy w okolicy, to warto to miejsce odwiedzić. Przed naszymi oczami pojawia się pałac. Wydaje się być bardzo ładny.
Pałac, teraz są takie pałace, a nie takie przygłatare średniowieczne, nie?
Chyba była jakaś impreza. Wiszą ozdoby.
Co?
Nie wiem, gdzie to musimy iść.
Ale gorąco.
No ja myślę, że do części parkowej to raczej tam.
Chyba tam musimy iść, to tam będzie. No bo tutaj nie ma nic, bo tu placu zabaw szukamy, nie?
Pałac wygląda bardzo ładnie.
To będzie...
Oho.
Takiego jak jest wojska, tylko że no tak, to jest makieta tego pałacu. No.
Bardzo ładnie.
Ulka, Urszula, ty popij, dobrze?
Jeszcze mamy.
No, informacja również w języku Braille'a.
W tysiąc osiemset trzecim roku powstał. Na miejscu dawnego dworu Twardowskiego. Tu słuchajcie, tu możecie zacząć już.
Dzieci już zobaczyły sporo różnych atrakcji, torów przeszkód. Widać jakąś dość długą tyrolkę. Oj, widzę, że będzie chyba im się tu podobało. Tam jest jakaś ściana wspinaczkowa.
Nie, chyba rzeczywiście tutaj.
Jest rura do zjeżdżania. Tak więc
I tędy trzeba przejść. I to jest tyrolka.
możemy z tego skorzystać.
Nie, to trzeba przejść.
Tędy? Tak się tutaj przechodzimy?
No, Piotr Ula próbuje. Pytanie, czy Ula da radę.
Lepiej chyba iść tak.
Nie wiem, Ulka, czy ty to przejdziesz.
Tak.
No, a zobacz, musisz, musisz mieć nóżki w tą stronę.
Ula, opłaca się chodzić tak i po prostu jakby tak się ślizgać.
Ja się trzymam.
Dla Ulki trochę wysoko. Ale jest bardzo fajnie, bo wszystkie te atrakcje są dostosowane właśnie dla dzieci, nie są na dużej wysokości, więc nie ma ryzyka upadku.
No, dobrze.
No, Ula z pomocą mamy też sobie radzi.
A tam będzie dopiero...
No, oj, tu już będzie zdecydowanie trudniej.
O kurde!
Yy, nie, czekaj, jakby tutaj się tego chwycić. Okej. Jakby mam metodę. Tutaj się dopiero zabawa zaczyna.
Oj, podoba mi się. Muszę iść sprawdzić w regulaminie. Trzy osoby dorosłe też mogą się sprawdzić. Sprawdziłem, osoby dorosłe tak samo mogą korzystać z tego parku.
O, super, Łukasz, a tutaj, tutaj nikt nikogo nie...
Tak więc pewnie
Ja?
też się tutaj będę chciał
No?
Nie?
sprawdzić. No, Piotrek sobie świetnie radzi.
Tam, tam, tam rączka idzie. O, tak. O, trzymaj się, trzymaj się, tylko tak myślę.
Ula z asekuracją mamy. Też podejmuje wyzwanie.
Najpierw rączka tamta. Dobrze, tak może być następna. No tu jest trochę wyżej.
I jest.
Jest!
Piotrek doszedł do kolejnej platformy.
Tak, tutaj jest najlepiej, bo pod górę i to się mocniej trzęsie.
Super, Piotr. A, to mama Ulce i tak.
O kurde.
No, następne wyzwanie.
Czekaj, muszę się podrapać. Dobra.
No nie musisz być.
Okej.
Najważniejsze, żebyś się trzymała, to nie spadnie. Tak, bo on tam rączką stawiał.
O kurde, to ta kładka tutaj jest taka przechylona trochę. To to najlepsze.
Trzymaj się, trzymaj!
I jest.
Jestem! Chodź, Ula! Tutaj, tam jest moja, teraz masz najlepszą część! A to co?
Pewnie, tu jak masz.
A. Okej, to się trzęsie. Ale nie, to dosyć ciekawe.
Jest ładnie naciągnięte, więc wydaje się, że nie jest to jakiś trudny most. Piotrek sobie bez problemu z nim radzi.
Dobrze, dzielna.
O nie, aż taki wytrzymały to ja nie jestem. A nie, dobra, tutaj jest dalinka. Okej, to, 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 to nawet spoko. Ech.
A Piotrek podejmuje kolejne wyzwanie. To już jest całkiem, całkiem chyba trudne.
Myślałem, że tutaj trzeba przejść na tym, ale na szczęście jest blisko.
Jest kawałek do przejścia. Tam widzę w oddali jakąś wodę. Czyli bardzo ładny, ładny park. I Piotrek dotarł do następnej przeszkody.
A to co jest?
O kurde.
A z przodu idą dziewczynki. Ciekawe, co sobie, jak sobie poradzą.
Nie, że nie lubi, nie, że za długi. To jest fajna akurat ta przeszkoda.
I kolejna przeszkoda zaliczona.
O!
No to chyba nie będzie trudne, choć gdyby było śliskie, to nie fajnie. Ale widzę, że deski są takie antypoślizgowe, więc
Nie, chociaż to nawet nie jest takie trudne. Momencie. To jest spoko.
nie ma z tym problemu. O, tutaj Łukasz świetnie sobie radzi.
Łukasz sobie sama radzi.
Super. Tak, trzyma się jednej liny. Puszcza dopiero po chwyceniu kolejnej.
O, to jest kurka, jesteś na najlepszej przeszkodzie.
Fajne to, no.
No to jest najlepsza przeszkoda. To jest to najtrudniej się przechodzi. Ale jeszcze tam to jest fajne. No, bo to to jest przejście.
Super.
Masz krótki mostek. To po prostu nie musisz schodzić tam na dół. Ale tam to też jest fajne, bo to się trzęsie.
Świetnie, mama, ona sobie poradzi.
To jest Ninja Warrior! <laughs>
Dobry. Mam ci pomóc?
Jest.
Nie już tutaj.
No,
To jest trochę wyżej, tak? To tu ci pomogę przy wejściu. Tak?
nie, nie pomagam.
No właśnie. O, jest.
O, brawo.
Teraz kolejny ninja.
Ściankę wspinaczkową. No, dzieci to biegły prędzej i już próbują swoich sił.
Ale fajne.
O, Ula też dzielnie idzie.
Robię wam zdjęcie.
Ale myślałem, że ty chcesz zjechać.
Piotruś, no się trzymaj.
Ale szybko zjechała.
Tam nie ma zejścia, Piotrek. Tu nie ma zejścia.
To jest po prostu raj! Tato, to trzeba po tym przejść. To jest normalnie easy na easy. Czekaj, to zaraz.
O,
No, przejdziesz, tak?
Ej, idź pierwsza bez... Idź pierwsza bez rozpędu.
I Julka dotarła do zjeżdżalni.
Już idziemy, chodź!
I jest.
Eee, ale włosy jej stoją. <laughs> Ulka, ale...
Uwaga, podjeżdżam!
No teraz Piotr, zobaczymy, czy Piotrusiowi będą stały tak włosy.
O.
E, ja musiałem się odpychać.
No kiepsko, nie?
No, ja to musiałem się odpychać normalnie. A mamo? A my przechodzimy teraz w której części? Gdzie był tamten? Tam gdzieś, nie? No właśnie, a tam jest jeszcze jeden.
No to pójdziemy zobaczyć.
Albo to jest koniec w tym momencie.
No i zobaczcie, obok jakiś staw. Widać wszystko ładnie zadbane.
Ulka, ja zacznę cię bujać, co?
Tata na bujak.
Bardzo ładne miejsce. Zaraz tam podejdziemy. Idę zobaczyć staw. Bardzo ładne miejsce. Dzieci jednak wolą spędzić czas na placu zabaw, co zrozumiałe. Mamy też siłownię dla tych nieco starszych. O, Piotrek będzie próbował swoich sił na siłowni.
Ach!
O!
Dawno nie robiłem. Idziesz na chwilę ze mną. Dobra, a widziałaś to pierwsze? To to jest takie... Tata to.
Hej, Coruś.
Tak, trzeba... Nie, tutaj to, to trzeba się podciągać.
Trzeba się położyć na tym, wiesz?
Tutaj trzeba się podciągać.
Ale jesteś trochę za malutka do tego. Oj! Super.
Nie, to jest coś innego. Mamy takie, co robisz do przodu i do tyłu, nie?
No ale leć za nią, bo to odbije mocno.
To się mocno odbije. Nie, nawet to jest to nie. A teraz będę tamten.
Dobrze, zejdź.
Coś tam. Jak Łukaj? Dajesz radę? Mam ci pomóc?
Ula też sobie świetnie radzi. Super.
To jest trudne. Ale to to, ja ci polecam nie iść, tylko po prostu posuwać stopy, tak. Nie musisz iść, tylko właśnie tak. Lepiej, nie? Jak tak szurasz po tym. Dawaj, tato, jeszcze trochę. Dobra, jestem.
Zaliczone. No, w sandałkach ciężko jednak
Ale tak jak Piotrek mówi, trzeba przesuwać.
czuć tą linę pod nogami.
A Piotr czekaj, bo ja
Te odgłosy to Piotrek. Brawa dla mamy. Ulka teraz wchodzi na taki mostek. Są dziury, więc musi bardzo uważać. O, dała radę. Tu już jest trudniej. No, poradziła sobie. I tu znowu dziura. Tym razem w ten sposób. I ostatnie wzniesienie. I jest. Brawo dla Uli.